Kochani, witam serdecznie wszystkie moje zodiakalne koziorożce. Dziś przygotowałam dla Was czytanie z okazji nowego roku księżycowego. Każdy rok księżycowy związany jest z jednym z dwunastu zwierząt chińskiego zodiaku i ten właśnie rok będzie pod znakiem węża. Rok węża przynosi energię transformacji, mądrości i przebudzenia. To idealny moment, aby zajrzeć w głąb siebie, odkryć, co powinniśmy zostawić za sobą, a co przyjąć z otwartym sercem. W dzisiejszym czytaniu spojrzymy na, jak, na to, jakie zmiany czekają Was w tym roku, gdzie znajdziecie wsparcie i jakie lekcje przyniesie los. Przygotowałam dla Was czytanie w kształcie węża, czyli rozkład w kształcie węża, który poprowadzi Was przez tą symboliczną podróż pełną mądrości i intuicji. Także usiądźcie wygodnie i zapraszam Was do wspólnej podróży w przyszłość po ścieżce węża. Co tutaj Wam nie służy, kochani, albo co może Was blokować w tym roku? Co przyniesie Wam harmonię, zadowolenie, spełnienie? Jaki obszar Waszego życia będzie wymagał największej zmiany albo transformacji? Co próbuje powiedzieć albo przekazać Wam Wasza podświadomość, Wasza intuicja? Jakie lekcje przyniesie ten rok i gdzie znajdziecie wsparcie albo moc, albo siłę? A zanim odkryjemy karty, poprosimy kart wyroczni, żeby powiedziały nam, jaka będzie taka ogólna przewodnia energia tego roku dla Was. Pomysły, pomysły, kochani, będziecie mieć, będziecie, no, karta kreatywności, ale yy, no i też karta dziewiątki, tak? Czyli to jest, yy, może tutaj być dla niektórych zamknięcie jakiegoś cyklu, przejście właśnie i zaczęcie i jakieś pomysły na nowe, na nowe początki. Dobrze, jakie aspekty życia tutaj mm, może Was blokują albo należałoby zostawić za sobą? No patrzcie, zostawiacie ósemka, ósemka pucharów mówi o porzuceniu, o zmianie, o poszukiwaniu nowych pomysłów. Weźmy sobie kartę, czyli coś tutaj, co no, sprawiało Wam do tej pory, dawało Wam satysfakcję, zadowolenie, być może już y, nie daje. Także tutaj nasze koziorożce patrzą w przyszłość i szukają, szukają zmiany. No i, i patrzcie, koło fortuny.
Znowu zmiana cyklu, coś tutaj, coś tutaj się może właśnie wydarzyć. Um, no, energia będzie sprzyjać temu, tak? Wszechświat będzie, będzie sprzyjać, to jest karta nowych początków, yy, karta cyklów, karta zachowania równowagi, no i też potrzeba takiej adaptacji, ale tutaj dużo właśnie koziorożców patrzy już, wy już wiecie, że szukacie czegoś nowego, to co było już, yy, no nie daje Wam właśnie poczucia satysfakcji i także ten to będzie dobry rok na, na znalezienie czegoś nowego, ale zobaczmy dalej. W jakich tutaj, co da Wam takie spełnienie, wewnętrzną satysfakcję? Praca. Praca, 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 kochani, praca, i, ale też współpraca z innymi. W trójce monet mówimy o no, szlifowaniu naszego rzemiosła. Być może niektórzy z Was będą, no nie wiem, doszkalać się, dokształcać się, a być może niektórzy z Was będą powiększać swój biznes, swój interes, może będziecie zatrudniać nowych ludzi, a może znajdziecie jakieś takie no, współpartnerstwo, ale będzie to no, współpraca z innymi. To też jest energia takiego docenienia przez innych, przez to, co, znaczy tego, popatrzcie, do czego doszliście. Trójeczka, trójeczka, cesarzowa mówi, no mówi w ogóle tutaj o obfitości, także będzie obfitości. Mówi, mówi też o twórczej, o twórczej ekspansji, także ja myślę, jeżeli tutaj właśnie chodzi o te mm, obszary waszego, no waszych finansów, waszej pracy, waszego zawodu, no to to będzie bardzo dobry, bardzo dobry rok i będzie to Wam dawało właśnie dużo satysfakcji, dużo zadowolenia. To jest też, no bardzo, jeżeli w zależności tutaj w jakiej Wy jesteście sytuacji, jeżeli planujecie powiększenie rodziny, no to będzie też bardzo dobry rok na zajście w ciążę. Być może tutaj no, mogą się urodzić, nie wiem, wnuczęta. Pamiętajcie, dopasujcie sobie, przede wszystkim no, musi to wszystko rezonować z Wami. Jest to też taka energia matki, tak? Energia bardzo opiekuńcza. Dla niektórych z Was, jeżeli jesteście matką, możecie spełniać się w tej roli, um, albo Wasza własna mama może odegrać tutaj Waszą rolę. Też możecie czuć się wiele z Was spełnionych, jeżeli chodzi o połączenie z naturą. No teraz jest jeszcze zima, jeszcze nie jest fajnie na polu, ale no, dla tych, którzy uprawiają sporty zimowe, no to na pewno jest to też fajny okres, ale takie połączenie z naturą, połączenie, jeżeli macie zwierzaki, to wszystko będzie Wam, będzie po prostu pomagało Wam osiągnąć takie poczucie wewnętrznego spełnienia i wewnętrznej harmonii w tym roku. Dobrze, co, jakie obszary Waszego życia, kochani, będą wymagać takiej największej zmiany, takiej transformacji albo uzdrowienia? Mm. Weźmy od razu kartę dopowiadającą. Rycerz Mieczy mówi o impulsywności, tak? O jakiejś takiej, no, zobaczmy, co powie drugi, umiarkowanie. A tutaj, jeżeli macie sytuacje, które być może, no tak jak powiedziałam, impulsywności i agresywności, to jak najbardziej będzie potrzeba pracy nad tym, tak? Dla niektórzy, no koziorożce czasami są wybuchowe, koziorożce czasami lubią kontrolować sytuację. Mówię to, bo mam córkę w tym znaku, także no, koziorożce są mi bardzo bliskie mojego serca, ale będzie tutaj taka potrzeba właśnie umiarkowania, tak? Potrzeba, no właśnie może utemperowania tych swoich emocji, takiego wzięcia, um, zapanowania, kochani, nad, nad tymi, nad tymi emocjami. Będzie potrzeba uzyskania tej harmonii, troszeczkę popracowania może właśnie nad cierpliwością, tak? I, i może właśnie w tym pozwolić Wam, no, bycie w naturze, bycie na zewnątrz. W każdym razie, jeżeli chodzi tutaj o jakąś taką impulsywność, agresję, no, takie bycie za bardzo emocjonalnym, no będzie to potrzebować tutaj, no, troszeczkę pracy, tak? Troszeczkę pracy. Dobrze, co, co próbuje powiedzieć Wam Wasza podświadomość, Wasza intuicja? Przede wszystkim próbuję Wam powiedzieć, że szukajcie harmonii w miłości. Um, ja myślę, że ważne jest dla koziorożców. Koziorożce są mm, znakiem bardzo pracowitym. I Wy często, no jest takie poczucie, nie wiem, może małej wartości. Um, dużo koziorożców jest perfekcjonistami. I ja myślę, że y, ta karta w tym wypadku mówi, żeby no, dać sobie trochę więcej kredytu, tak? Trochę y, Pokochać siebie bardziej. To jest, to jest też karta zgody waszej wewnętrznej z tym waszym wyższym, waszym wyższym ja. Dwójka mówi tutaj o, no, o harmonii, tak? A ciężko koziorożcom jest być w tej, w tej takiej harmonii wewnętrznej. I dla niektórych z Was może, jeżeli jesteście w związkach, tutaj możecie właśnie, może należy skoncentrować się na partnerze. Może należy skoncentrować się na okazaniu mu więcej miłości, czułości. Może Wy będziecie potrzebować więcej wsparcia od partnera. Weźmy sobie kartę dopowiadającą. Popatrzcie. Siódemka. To jest czas jakiejś takiej reewaluacji. Um, też zbierania plonów jak najbardziej, czyli no, cieszenia się znowu, tak jak powiedziałam, y, jesteście perfekcjonistami, y, zawsze chcecie, żeby było lepiej, żeby może jeszcze, jeszcze jakoś to poprawić, jeszcze to ulepszyć. No jest, macie tą pracę, tak, współpracę, jeżeli i, i macie tutaj tą potrzebę takiego no, docenienia, tak, y, potrzebujecie właśnie, um, no sprawia Wam to radość, znaczy każdemu sprawia radość, jak, jak, jeżeli otoczenie nas, nasz, nas docenia, ale tutaj w tej siódemce mówimy o takim właśnie spojrzeniu, spojrzeniu na to, co było do tej pory, um, i ocenieniu, czy to, co do tej pory robiliśmy, a, czy to pracuje, tak? Czy w sposób, w jaki podchodziliśmy do sytuacji, ym, czy to, czy to jest dobre, czy należy zmienić tutaj coś. Um, no bo jeżeli nic nie zmienimy, no to będziemy mieć cały czas takie same efekty, tak? Jeżeli wam to, jeżeli wam to pasuje, jeżeli uważacie, że no tak jak było jest dobrze, to znaczy, że jest, kochani, dobrze. Jakie lekcje przyniesie Wam ten rok? O, zamknięcie cyklów, kochani, zamknięcie cyklów, ale też znowu pogratulowanie sobie, tak? Czyli mm, no to jest wasze poczucie własnej wartości też tutaj, ale karta świata mówi o jakimś takim ważnym przejściu, tak jak tutaj macie to koło fortuny i patrzycie w przyszłość. Karta świata mówi o przejściu w nowy cykl, czyli zamykacie po prostu jakiś ważny etap waszego życia. Coś tutaj właśnie się kończy, zakańcza. To jest, to jest duża energia spełnienia, satysfakcji, no i też właśnie energia nowych początków. Dlatego ja myślę, jest tutaj dużo takiej energii reewaluacji, przemyślenia, czy to, co do tej pory było, a tutaj no, no, widać, tak, że to już Wam nie wystarcza, chcecie czegoś nowego.
A chcecie czegoś więcej, coś innego, może będzie zgadzać się właśnie z tą Waszą podświadomością, może szukacie jakichś wyższych celów, może tu będzie potrzeba jakiejś takiej duchowej, jakiegoś duchowego rozwoju. W każdym razie na pewno w tym roku dojdziecie, no tak jak ten rok węża, tą energię, która idzie właśnie, ta transformacja i to przebudzenie, to jak najbardziej dużo koziorożców będzie miało tą, ym, tą taką, ym, zakończenie tego cyklu i poczucie spełnienia, przejście w coś nowego, kochani. Weźmy kartę dopowiadającą, choć ta karta świata już mówi sama w sobie. No, ale hmm. Dziewiątka pentakli, karta znowu, karta sukcesu, karta samodzielności i znowu ta karta mówi, że przyszedł czas w tym roku, żebyście zrobili coś fajnego dla siebie, żebyście celebrowali to, do czego doszliście, do te, te wasze sukcesy, to było do wszystkiego, co doszliście, doszliście tak naprawdę no, ciężką pracą, tak? Czyli to jest znowu karta spełnienia, ale też mówiąca, zróbcie coś fajnego. Może, może będzie trzeba wyjechać, może powinniście zafundować sobie jakieś fajne wakacje, fajną, a, wyjechać, y, no, na jakąś taką, może trochę droższą nawet a, wycieczkę. Przyszedł czas, żeby się cieszyć, y, cieszyć tym, y, co do tej pory tutaj y, no, zrobiliście, do czego doszliście, kochani. Gdzie tutaj znajdziecie wsparcie, co Wam tu pomoże iść naprzód? Ale no karta maga. Karta maga, czyli no kreacja, popatrzcie, pomysł. I tutaj jest karta maga, karta kreacji, karta wyobraźni, tworzenie. No już lepszych kart, nikt nie miał chyba takich wspaniałych kart jak Wy. Yy, czyli yy, mag mówi o Waszych możliwościach kreatywnych, o Waszych marzeniach, o, o tej twórczej mocy, która no macie tutaj y, możliwość przekształcenia Waszych marzeń. Tutaj jak znajdziecie to, w jakiej dziedzinie chcecie się tutaj spełniać, to jak najbardziej macie wszystko, co jest Wam potrzebne, um, żeby przemienić te Wasze marzenia w rzeczywistość. Mag tylko mówi, ale ponieważ no, stoi zaraz pod nim ten as, as monet, w karcie maga pamiętajmy, że marzenia no, są wspaniałe, pomysły są wspaniałe, ale jest potrzebna właśnie ta na moc um, no, po prostu zakasania rękawów i wzięcia się do pracy, do, żeby zrealizować to coś. I macie tutaj, kochani, asa monet, który mówi właśnie, że tutaj mogą, coś tutaj przyjdzie, jakieś możliwości finansowe, jakieś nowe początki, jeżeli chodzi o budowanie tutaj czegoś, no i spełnienie się tych, tych waszych marzeń. Także na pewno jakiś duży, nowy obszar dla wielu, dla wielu koziorożców się, kochani, otworzy. To wszystko, co mam dla Was, moje drogie koziorożce. Dziękuję Wam za Wasz czas, za Wasze komentarze, za to, że jesteście ze mną. A życzę Wam wspaniałego roku węża i zapraszam na następne czytanka. Pa, pa!